Inwestorium to podcast o podejmowaniu lepszych decyzji dzisiaj, by jutro bardziej cieszyć się życiem, zdrowiem, szczęściem, pieniędzmi, inwestycjami i biznesem. Zaprasza Kuba Karliński. W trzydziestym czwartym odcinku Inwestorium moim i waszym gościem jest ponownie Marek Zmysłowski. Marek był już gościem Inwestorium w odcinkach numer dziesięć i dziewiętnaście. Marek jest przedsiębiorcą, inwestorem na rynku startupów. Rozwijał biznesy internetowe w Polsce i Afryce. Przez współpracę z niewłaściwymi ludźmi trafił na listę najbardziej poszukiwanych Interpolu. Dwa lata zajęło mu oczyszczenie się z zarzutów i udowodnienie, że cała sprawa była owocem korupcji. Swoje przygody opisał w książce Goniąc czarne jednorożce. Aktualnie Marek jest inwestorem i founderem w firmie Sunroof, produkującej dachy solarne, oraz w Samana Group, która buduje miasteczko w Dominikanie. W tym odcinku rozmawiam z Markiem o blaskach i cieniach rozwoju biznesu w branży dachów solarnych, ekspansji na nowe rynki, ekosystemie handlu energią i magazynowaniu tej energii. Serdecznie zapraszam. Cześć Marek.
Cześć Kuba.
Witam Cię serdecznie ponownie w podcaście Inwestorium.
Bardzo mi miło.
Drodzy słuchacze, Marka już gościłem. W dwa odcinki z jego udziałem są dostępne do odsłuchania. Z tego co pamiętam numer dziesiąty i nie pamiętam który, ale to sobie spokojnie znajdziecie. Po dłuższej przerwie widzimy się ponownie i słyszymy się ponownie, z czego się bardzo cieszę.
Mhm.
I chciałbym, Marek, cię zapytać, ponieważ o tym, kim jesteś, co robisz, skąd jesteś, to, to słuchacze już wiedzą, to przerabialiśmy.
To już przerabialiśmy.
Jeżeli ktoś nie wie, to w pierwszym wywiadzie Marek opowiedział swoją historię. A teraz rozmawiamy o tym, co się dzieje i co przed tobą. I jeden z projektów takich, w który jesteś zaangażowany, który, który wspierasz bardzo mocno, to jest projekt też, który, któremu bardzo mocno kibicuję, który pomaga trochę tej naszej biednej planecie, czyli Sunroof, dachy solarne. Tam weszliście z nową ekipą, z nową siłą jakoś chyba ile, z dwa lata temu?
Ze trzy lata temu my robiliśmy taką rundę na pierwsze wzrosty wtedy, kiedy zaczynał się lockdown, a to już chyba ze dwa i pół roku temu było.
Trzy lata temu. I wtedy weszliście, opowiedz, co się dzieje, bo jakby docierają czasami dobre wiadomości, czasami są jakieś takie okresy, gdzie nie słychać żadnych wiadomości. <laughs> Więc pytanie, co się dzieje? No, rzeczywistość przedsiębiorcy i inwestora bardzo często jest taka, że inwestor czeka cierpliwie na to, co gdzieś tam w biznes albo inwestycja przyniesie, a przedsiębiorca zmaga się z wyzwaniami.
Oczywiście. Tak, no szczególnie w tej branży tak zwanych startupów, które mają to do siebie, że rosną bardzo szybko, ale to, że rosną bardzo szybko, często idzie w parze z tym, że są zawsze o krok od upadłości. <laughs> I w przypadku Sunroofa nie wynikało z tego to być może, że Sunroofowi brakowało modelu biznesowego, bo to często startupy mają to do siebie, tak, że my rośniemy bardzo szybko, a jeszcze nie do końca wiemy, jak będziemy zarabiać.
Mhm.
W przypadku Sunroofa to akurat było dość oczywiste, bo mieliśmy bardzo jasno określoną grupę klientów, model biznesowy i tak dalej. Natomiast Sunroof jest to spółka technologiczna, która chce zmienić bardzo dużo w świecie w ekosystemie generowania i zużywania energii, a w tym konkretnym przypadku prądu. Natomiast jak wejdziemy głębiej, to my jesteśmy też przede wszystkim firmą logistyczną, firmą dekarską. My po prostu budujemy dachy nad głowami ludzi. A to, że potem na, na podstawie tego budujemy ekosystem, dokładamy dużo sztucznej inteligencji i tak dalej i de facto budujemy zdecentralizowaną elektrownię, to to jest jakby punkt drugi. Natomiast w przypadku Sunroofa grupa founderów, która dołączyła, którzy pochodzi, pochodzą, pochodzą z branży I T, którzy bardzo szybko chcą rozwinąć tą firmę, zdaliśmy sobie sprawę, jak wiele wyzwań stoi przed nami niezwiązanych ze sprzedażą, marketingiem i tą technologią w takim software'owym tego słowa znaczeniu. Bo w branży software'owej, w branży startupów technologicznych jest trochę tak, że jak rośniesz, jak masz klientów, jak masz klientów, którzy chcą kupować i płacić za twoje usługi, to wszystko inne już się zakoduje. To jest tylko kwestia.
Witamy w branży budowlanej.
Witamy w branży budowlanej. To była niesamowita lekcja pokory i nauka dla mnie, co też sprawiło, że się zakochałem w tej branży i, i, i kontynuuję w niej inne projekty, ale o tym, ale o tym pogadamy. I, i, I tak naprawdę sprzedaż i marketing to był w ogóle nie problem. My mieliśmy sto razy więcej klientów i zainteresowania niż mogliśmy w ogóle od, obsłużyć.
Mhm.
Naszymi największymi challenge'ami to było zoptymalizowanie łańcucha dostaw, tak biorąc pod uwagę wahania surowców. Naszym ogromnym challenge'em było zoptymalizowanie logistyki zarządzania wieloma budowami naraz. Trochę tak jak w Uberze, gdzie musisz bardzo dobrze dopasować ilość kierowców z ilością klientów, którzy akurat w danej dzielnicy chcą się przemieszczać. Żeby nie było pustych przejazdów i żeby klient czekał krótko. I na koniec dnia musieliśmy też zoptymalizować nasze ekipy dekarskie. A to, że w połowie naszej rundy inwestycyjnej zdarzyła się jeszcze wojna na Ukrainie, biorąc pod uwagę to, że my mieliśmy prawie połowę ekip z Ukrainy, gdzie mieliśmy inwestora strategicznego, który miał fabrykę na Ukrainie, to zdecydowanie nie pomogło nam we wzroście, więc teraz tak trochę się już śmiejemy, ale chyba jako startupowcy z branży I T przeszliśmy przez chrzest bojowy wszystkich rzeczy, które mogą pójść nie tak, jeśli chodzi o część offline'ową twojego biznesu online'owego. Ogromna lekcja. Ja to trochę przeszedłem ze spokojem, bo ja miałem bardzo podobnego rodzaju problemy jeszcze wtedy w Afryce, o której sobie rozmawialiśmy wtedy, bo budowaliśmy e-commerce, ale główno, główna waga problemów leżała w, w hotelarskiej, tak?
Mhm. W branży hotelarskiej. Mhm.
W bukowaniu hoteli i samolotów. Tam głównie nasze challenge jednak też leżały po stronie offline'owej, mimo tego, że byliśmy firmą online'ową. To też było ciekawe.
Biznes online buduje się offline. Gdzieś taki cytat mi utkwił w głowie.
Tak. Tylko dlatego, że masz biznes online, to nie znaczy, że nie budujesz go online.
Mhm.
Nie, że budujesz go online. Więc e, wracamy z długiej podróży, jeśli chodzi o Sunroofa.
Mhm.
E, udało nam się e, znaleźć świetnych inwestorów. Wydaje mi się, że w momencie, w którym nasz podcast pojawi się publicznie, to już będzie o tym press release. Będzie jedna z większych rund Największa dla Sunroofa, jedna z większych rund na rynku w, te, w, te, w tym kontekście. I rośniemy dalej. I, i kontynuujemy nasze wzrosty w Niemczech, w Szwecji, w Teksasie, które traktujemy trochę jak kraj w kraju.
Nie tylko wy, Amerykanie również tak do tego podchodzą.
I Amerykanie również go tak traktują.
Mhm.
I, i będziemy zdecydowanie kontynuować naszą ekspansję w Europie. No bo z jednej strony ta bardzo niestabilna sytuacja geopolityczna, którą, którą mamy do czynienia w ostatnich miesiącach, wahania surowców, nie wiadomo w zasadzie, czy można coś budować, czy nie. Duzi, duży deweloperzy zatrzymują swoje konstrukcje, brakuje betonu, brakuje drewna, które normalnie kupowało się z Ukrainy i tak dalej. To to chwilowo bardzo zawahało rynkiem i bardzo wiele osób z branży nie patrzy już przez różowe okulary na to, co będzie. Natomiast w kontekście dachów solarnych, w kontekście naszej branży, to, że po pierwsze ceny energii szaleją, po drugie mamy duże ryzyko, jeśli chodzi o same dostawy energii. Ja jest, może jestem skłonny zapłacić więcej, a co z tego, jak co, jak nie będzie. I ciśnienie, mówiąc, używając takiego słowa nieformalnego, rządów w Unii Europejskiej na dywersyfikację źródeł energii w średnim okresie pomaga naszej branży, bo mamy nową grupę klientów, którzy potrzebują branży solarnej, na przykład takich, którzy nie idą po solar tylko dlatego, że chcą zaoszczędzić, ale idą po solar, ale nie, nie dlatego, że chcą za, uratować planetę, bo to też nie jest aż takie oczywiste, to, to na ten temat są debaty, bo jakby w tym momencie ekosystem branży solarnej jeszcze nie jest tak do końca idealny, jeszcze brakuje kilku brakujących ogniw.
Mhm.
Brakuje brakujących ogniw, masło maślane. Ale mówimy o takiej grupie klientów, która przede wszystkim chce być niezależna. A jak chcesz być niezależny, no to nie postawisz sobie wiatraka w ogródku, bo jest za duży, żeby miał sens i nie ma jeszcze technologii jądrowej.
To <clears throat> generalnie są też mniejsze wiatraki. Ja akurat jestem na takim etapie, gdzie zastanawiam się w ogóle, że właśnie czy jakiegoś takiego rozwiązania u siebie w domu nie zastosować.
Są, ale one produkują malutko energii. To same, same, samego wiatraka nie trzymasz w domu, tak, tak.
Jeszcze nie znalazłem takiego, który, który by w pełni odpowiadał potrzebom faktycznie, to, to prawda.
Tak, to, to się jeszcze, to się jeszcze rozwija, więc, więc to, to w krótkim okresie bardzo zawahało branżą. W długim okresie niestabilność nie sprzyja żadnemu biznesowi. Inwestorzy nie mają, nie wiedzą, co będzie w przyszłości, nie będą inwestować. W średnim okresie widzimy pewne zmiany, które naszej branży mogą, yy, mogą pomóc.
A jakbyś miał powiedzieć, jakie dzisiaj są główne, nie wiem, dwa, trzy wąskie gardła albo wyzwania dla tego biznesu, to co by to było?
Zdecydowanie łańcuch dostaw i siła robocza w postaci wykwalifikowanych dekarzy, którzy potrafią budować dachy elektryczne.
A łańcuch dostaw to przede wszystkim na którym odcinku?
Przede wszystkim mówimy o, tej, o tym elemencie aktywnym dachu, czyli ogniwa, które dostać jest najciężej, bo zdywersyfikować produkcję i dostawy śrubek, papy czy, czy membran jest trochę prościej niż tych, niż tych ogniw elektrycznych, bo tam jednak element tych ogniw musi być robiony Może nie tyle w zwykłej fabryce, ani, ani w laboratorium, ale w czymś, w czymś, co już nie jest fabryką, jeszcze nie jest laboratorium.
Ogniwa. Mhm. To jest trochę prostsze. Mhm. Ale to jest produkcja gdzieś tutaj w Europie, czy, czy import z jakichś dalszych krajów?
O, w tym momencie mamy kilku dostawców, bo brakowało tych produktów.
Mhm.
Naszym elementem aktywnym akurat w dachach solarnych jest panel słoneczny, który jest panelem bezramkowym. Nie każdy to, nie każdy to produkuje, więc my mieliśmy dostawców od Chin, po Maroko, po Litwę, po Stany Zjednoczone, bo kolejna rzecz jest taka, że jak my weszliśmy na Stany, to mieliśmy bardzo dużo problemów z zaakceptowaniem naszych obecnych poddostawców, bo co z tego, że ja biorę mm, na przykład panele z dostawcy, czy nawet od producenta z Litwy czy z Łotwy, jeśli on zakupuje pewien element, pewien fragment ogniwa z Chin, to amerykańskie embargo idzie na, na, dwa, na dwa kroki wstecz tam w tym w drzewie genealogicznym dostawców.
Mhm.
Więc musieliśmy technologię dla akurat dla Stanów, dla Teksasu budować zupełnie od nowa, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie lokalnych dostawców i lokalnych producentów akurat w Stanach, co też opóźniło naszą ekspansję. Także mm, Czyli także dostawy, łańcuch dostaw, dalej zarządzanie ryzykiem wahań dostaw i surowców, bo one były, te wahania były tak ogromne, że niektórym dostawcom się opłacało czasami zrywać umowy, płacić kary umowne, bo już mieli lepszego kontrahenta na, ten, na to zamówienie. A następnie wykwalifikowana kadra, która pracuje dla nas. Dlatego też uruchomiliśmy nawet własną szkołę dekarską, po to, żeby szkolić więcej, więcej osób, które są w stanie nasz produkt instalować.
Okej. I następne kroki milowe oprócz emisji nowej, zwiększenia skali, to jest kierunek ekspansji na nowe rynki, czy to jest bardziej wzmacnianie pozycji na tych rynkach, na których już jesteście?
To jest przede wszystkim ekspansja na nowe rynki, natomiast to się nie musi wiązać z agresywną ekspansją krajową, bo my trochę patrzymy w Sunroofie nie na kraje, tylko my patrzymy bardziej na, na super osiedla, na hity, na, na high income territories, gdzie masz pewno, pewne skupisko rezydentów, którzy mieszkają w domach o podobnej architekturze, bo wtedy bo my mamy ten problem, że każdy dach jest inny, więc mitygujemy ten problem, że budujemy te dachy gdzieś tam na jakichś osiedlach, które co do, do siebie są, są podobne, gdzie będzie efekt skali i efekt social proof, gdzie jak jeden sąsiad się zdecyduje, to potem cała reszta weźmie, a my, nam jest idealnie budować dziesięć dachów naraz, więc możemy dać całą zniżkę grupową i tak dalej, więc wiesz, jesteśmy na etapie analizy tak zwanych high income territories i to może wyglądać jako i to jeszcze nie wiemy do końca, bo jesteśmy na etapie robienia teraz researchu i przygotowujemy się do tej ekspansji właśnie z nowymi funduszami.
Mhm. Mhm.
Może wyjdziemy do dwóch krajów, a może wyjdziemy do trzydziestu krajów. To trochę będzie zależało od tego, czy znajdziemy jeden kraj, w których takich terytoriów jest dziesięć, czy jedna. I pytanie, ile jest terytoriów, które nam bardzo pasują, ile jest takich super osiedli, które nam pasują, biorąc pod uwagę na ilość krajów.
My mieliśmy ten sam case, czy ten sam case, podobnego rodzaju case znowu w Afryce w moim e-commerce, gdzie patrzyliśmy na ekspansję do miast, nie na ekspansję do krajów. Teraz biorąc pod uwagę, że w średnim kraju afrykańskim, na przykład takiej Nigerii, mamy de facto trzy miasta, w których jest sens być, no to nasza bardzo agresywna ekspansja, jeśli chodzi o ilość krajów, wynikała z tego, że my de facto wchodziliśmy na dwa miasta per kraj i kończyła się nam ekspansja.
Mhm.
Natomiast nie, no, nie, nie trzeba być specjalistą od geografii, żeby wiedzieć, że takich super osiedli w Niemczech będzie o wiele więcej niż, yy, niż dajmy na to w, w U K, niż w Wielkiej Brytanii.
No ale pytanie, czy patrzycie na takie super osiedla, które się budują, czy na takie, które już są i są do ewentualnie wyremontowania i wstawienia waszego dachu zamiast dachu tradycyjnego?
I na to, i na to. Bo na przykład w Polsce w zasadzie prawie wszystko, nie chcę teraz rzucać konkretnymi liczbami, co budujemy, to są nowe dachy.
Nie jestem zaskoczony.
Natomiast jesteś zaskoczony.
Nie jestem zaskoczony.
Nie jesteś zaskoczony, tak. Polska jest dość specyficzna, tak? I, i, i głównie obsługujemy klienta indywidualnego. Polak bo lubi budować od nowa, bo lubi budować dla siebie. Z kolei w Szwecji chyba już większość, też znowu nie znam, nie pamiętam konkretnych danych naszych konstrukcji, to są renowacje istniejących już domów, renowacje istniejących dachów. No bo tam już ludzie się pobudowali dekadę temu, tam średni wiek domu jest po prostu wyższy niż w Polsce i jest tam więcej do roboty. Ja już używam teraz nomenklatury budowlańca. <laughs> I w Niemczech też jest więcej renowacji.
Ale chyba nasycenie też domami jest większe, w sensie mniej potrzeba, mniej potrzeba nowej zabudowy. W Polsce jednak cały czas głód mieszkań jest ogromny.
Ludziom brakuje, tak.
Niektórzy z mieszkań przeprowadzają się do domów.
Tak.
Natomiast ten milion mieszkań, mimo różnych jakichś tam akcji, prób ożywienia tego rynku, to po prostu cały czas jest ogromny.
Tak, i ogólnie w Szwecji jest więcej domów, ludzie chętnie mieszkają w domach, gdzie na przykład Hiszpania jest, to jest to rynek, który bardzo lubimy, bardzo taki pozytywnie na, nastawiony na nasze rozwiązanie, ale mimo tego, że kraj jest duży, jest dużo słońca, to, no to statystycznie ludzie częściej mieszkają w mieszkaniach niż w domach, więc tych takich super osiedli, na które my patrzymy, będzie w Hiszpanii mniej, tak?
Kwestia dochodów?
Na pewno jest, wynika to, to, to z kwestii też dochodów. Czy Hiszpanie wolą mieszkać w domach niż w mieszkaniach? Tego nie wiem. Musielibyśmy trochę porozmawiać o kulturze, ich nawykach, ale zdecydowanie średnie zarobki Hiszpanii, która ekonomicznie to nie są jej najlepsze lata, na pewno to ma na, na to wpływ. Także tyle, jeśli chodzi o, o, o naszą ekspansję. Jesteśmy na etapie, kiedy mam, wiemy, że mamy świetny produkt, wiemy, że rozwiązujemy pewną potrzebę na rynku, znaleźliśmy swoją niszę i teraz chcemy stać się fantastycznie działającą maszyną do skalowania i do rozwoju tego produktu przy zachowaniu jakości produktu, ale też obsługi klienta. Nie chcemy być kolejną firmą, która traci na renomie, bo tak dużo osób ten produkt potrzebuje, ale potem jest frustracja, że, że, że w firmie rośnie ignorancja związana z klientem, ponieważ tak dużo tych klientów jest. Nie chcemy wpaść w tą pułapkę, zdajemy sobie sprawę, że chcemy utrzymać wysoką jakość obsługi i wiemy, że dużo na tym polu jest jeszcze do zrobienia u nas w firmie.
Tak, no generalnie jakby branża nieruchomości, branża budowlana ma to do siebie, że dowiezienie jakości do końca to jest zazwyczaj duże wyzwanie, szczególnie w sytuacji takiej, gdzie w procesie budowlanym uczestniczy bardzo wiele podmiotów, zarówno pod względem wykonawczym, jak też i jest wielu dostawców i bardzo często gdzieś tam na styku pomiędzy jednymi rozwiązaniami a drugimi, nawet jeżeli one wszystkie są możliwie jak najlepsze, to tam się zdarzają problemy, więc
Tak. Tak. Są problemy, tak. A my chcemy położyć nacisk na jakość obsługi posprzedażowej, bo to jest bardzo długi proces. Na rynku, na którym popyt przeważa podaż, jest to coś niedoceniane albo nikt nie przywiązuje do tego wagi, bo po co, skoro tak klientów nowych jest więcej. To jest trochę problem knajp i restauracji, które są zawsze na, w miejscach bardzo turyst- rozwiniętych turystycznie. Ten turysta jak do ciebie nie wróci, więc dlaczego miałbyś dbać o, o jakieś tam świetne jedzenie? A my na to chcemy położyć nacisk, tym się wyróżnić. Tak jak na samym początku powstawania Sunroofa wyróżniliśmy się estetyką, wyróżniliśmy się świeżością w, w brandingu, w marketingu, ale przede wszystkim w naszej umiejętności robienia marketingu w internetach. <laughs> Tak teraz chcemy się wyróżnić zupełnie innym poziomem jakości, jeśli chodzi o obsługę posprzedażową. Co się dzieje po tym, jak już ten dach zamówiłeś, a przede wszystkim co się dzieje po tym, jak ten dach już został zbudowany? Co jeszcze możemy zrobić z tobą, drogi kliencie?
no właśnie, to możesz podać ze dwa przykłady, co takiego może się stać?
Przede wszystkim chcemy, żebyś stał się częścią ekosystemu, żebyś, skoro już wziąłeś, zdecydowałeś się na duży dach, zadbajmy o to, żeby jak najwięcej energii było wykorzystywane przez ciebie, bo w obec...
No.
mówimy teraz o kliencie polskim, to jest troszeczkę inaczej w Szwecji czy w Niemczech, ale w Polsce obecny system nie sprzyja temu, żebyś ty handlował energią z, z siecią.
Mhm.
Tak? Sieć raz nie zawsze na to pozwala, nie nadąża, nawet jak nadąża, to te warunki finansowe nie sprzyjają takiemu handlowaniu i traktowaniu sieci jako twojej wirtualnej baterii. Więc chcemy umożliwić tobie, abyś jak najszybciej zainwestował też we własną baterię, która pozwoli tobie produkować prąd w dzień, a ty zużywasz go pewnie wieczorem. Więc albo to będzie bateria domowa, będziemy robić wszystko, żeby te baterie były jak najtańsze, bo albo możemy inwestować w technologię baterii z tak zwanego odzysku, bo baterie po trzech latach w aucie elektrycznym się nie nadają już za bardzo do auta, czy tam po pięciu, czy po iluś set tysiącach kilometrów, ale będą fantastyczne do domu, tak, bo ich pojemność nadal jest w zupełności wystarczająca do domu, a będą one kilkukrotnie tańsze.
Mhm.
My mówimy też o rozwiązaniach rent to own, gdzie technologia baterii, baterii idzie bardzo do przodu i być może nie zawsze jest sens kupować za gotówkę dzisiaj czegoś, co za dwa lata będzie już trzy razy tańsze. Ale w opcji wynajmu, gdzie my tobie zawsze dostarczamy najnowszej technologii baterię, która staje się z czasem coraz tańsza i coraz bardziej pojemna, bo technologia idzie do przodu, może mieć dla ciebie sens.
Mhm.
Z drugiej strony auto elektryczne, którym będziesz jeździć, po pierwsze samo w sobie jest taką mobilną baterią, po drugie, jak przerzucisz się na auto, a my po- pomożemy tobie uzyskać finansowanie na auto, dobrać odpowiednie auto do twoich potrzeb, to z oszczędności samych na paliwie, ten twój dach, ta cała twoja inwestycja w solar z siedmiu lat zwróci się może w dwa i pół roku.
Mhm.
I koniec końców mamy ambicję zbudowania tak zwanej zdecentralizowanej elektrowni słonecznej, gdzie nie tylko wszyscy klienci Sunroofa są częścią ekosystemu, ale być może inni dostawcy, inni producenci też będą mogli się podłączyć do naszego oprogramowania i wtedy ty będziesz mógł sobie podładować auto elektryczne gdzieś tam w mieście, w centrum, w innym mieście, bo akurat potrzebujesz, za tokeny czy za jakieś vouchery, które sobie wygenerowałeś, oddając sąsiadowi prąd tydzień temu.
Mhm. Swoim własnym dachem. Mhm.
Więc my chcemy stworzyć taki otwarty ekosystem, do którego różnego rodzaju producenci energii, gdzie ty jesteś producentem, mówię indywidualnych, ci, którzy magazynują energię, czyli ci, którzy posiadają baterię albo w postaci mobilnej, albo stacjonarnej, i ci, którzy potrzebują akurat się doładować, będą mogli ze sobą współpracować.
Mhm.
I to jest ten nasz Sunroof dwa zero, to jest to, nad czym pracujemy, to jest ta duża, duża wizja.
To brzmi bardzo ciekawie i faktycznie dużo dalej niż samo postawienie, wybudowanie dachu, który będzie produkował energię.
Czasami trzeba zrobić krok wstecz, żeby zrobić szybko trzy kroki w tył i zbudować pewien element samemu od nowa, ponieważ jeśli chcesz sam zmieniać coś, co już funkcjonuje, to nawet jeśli to jest suboptymalne, to tam zawsze są pewne siły, które zarabiają na tym suboptymalnym setupie.
Mhm.
Ciężko by zmieniać od razu branżę dekarską czy infrastrukturę, ale jak zaczynamy budować coś, sam, coś samemu, to potem można to szybciej pchać do przodu w kontekście usprawnień.
Brzmi sensownie. Pytanie jeszcze o to o baterię, bo też jakieś, tak jak teraz przygotowujemy inwestycje w pierwsze w Polsce osiedle domów zeroenergetycznych, które pod Warszawą.
Słyszałem, też kibicuję.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Każde wsparcie bardzo nam się przyda i bardzo ten, bardzo jest mile widziane, także dzięki. I tam właśnie jeden z, jednym z elementów, z którymi gdzieś tam się głowimy co w dalszym ciągu, jak to optymalnie rozwiązać, jest kwestia przechowywania energii, bo jakby wiadomo, że żeby dom był zeroenergetyczny w naszym klimacie, jakoś tą energię musi produkować, więc fotowoltaika, fotowoltaika jak najbardziej tak.
Mhm.
Natomiast oddawanie prądu do sieci z technicznych względów może być mało realne w sytuacji takiej, gdzie będą różne, coraz więcej jest zresztą takich sytuacji, gdzie ta sieć okazuje się być po prostu do tego kompletnie niedostosowana, nieprzygotowana.
Tak. Tak. Niedostosowane. Mhm.
Natomiast przechowywanie, no właśnie, cena baterii na dzień dzisiejszy jest cały czas bardzo wysoka i Zastanawiamy się cały czas, czekamy na rozwój, bo to jeszcze zanim to domy będziemy oddawać, no to jeszcze dłuższa chwila, trochę czasu jeszcze minie, no więc trzymamy kciuki za rozwój, produkcję, nowe rozwiązania.
Baterie są drogie.
Natomiast gdzieś tam koszty baterii takie, żeby kupić i taką baterię mieć, to było dla nas takie, taki znak stop, przy którym się na razie zatrzymaliśmy.
Tak. Trzeba by trochę zrobić zoom out i popatrzeć na trendy w rozwoju technologii wokół, wokół branży solarno-elektryczno-bateryjnej i popatrzeć trochę na dekady. Efektywność paneli słonecznych przez kilkanaście lat była beznadziejna i tam niewiele się zmieniało, aż w pewnym momencie to bardzo przyspieszyło i to przyspieszyło wykładniczo. To nie był przypadek. To było związane z tym, że kilka lat wcześniej po prostu strumień pieniędzy na badania i rozwój związane ze zwiększeniem efektywności wzrósł wykładniczo.
Znacznie się zwiększył. Mhm.
I obecna, obecnie funkcjonująca technologia monokrystaliczna jest na tyle tania w relacji do efektywności, że nadaje się już dla Kowalskiego, Kowalskiego indywidualnego i Kowalskiego małego przedsiębiorcy. Dlatego ja się spodziewam, że teraz kolejne rozwiązania w efektywności w stosunku do ceny w panelach słonecznych, że to dostarczanie nowinek technologicznych spowolni się, bo my mamy już tę zasada Pareto zrobiła swoje, tak?
Mhm.
Mamy teraz zasadę działa coraz mniejszych korzyści względnych, tak to się, marginalnych, tak? One coraz, coraz drożej jest uzyskać kolejną korzyść. Natomiast ten strumień pieniędzy, który wcześniej szedł na badania i rozwój i zwiększanie efektywności paneli, teraz idzie na zwiększenie efektywności w magazynowaniu energii. I wykładniczo wzrosła ilość różnego rodzaju rozwiązań oraz ilość miejsc, z których te pomysły pochodzą, jak patrzysz w skali świata. I to są wszystko rozwiązania od idealnych, od genialnych po idiotyczne. <laughs> Natomiast są środki za tym, żeby to testować i sprawdzać, co się sprawdzi na skalę masową. I ja jestem tutaj, no to już chyba dość mocno czuć z tego podcastu, optymistą, że kwestia kilku lat, aby znaleźć rozwiązanie, które będzie wykorzystywane na skalę masową i będzie o rząd wielkości tańsze i być może bardziej, z braku polskiego słowa, sustainable. No obecnie poza ceną zrównoważone, elementem gospodarki cyklicznej czy zrównoważonej, bo obecnie największym problemem poza ceną obecnie funkcjonujących baterii jest to, że wykorzystują jednak skończone surowce.
Zrównoważone chyba, tak? Mhm.
To też trzeba rozwiązać. A technologie magazynowania energii, czy w wodzie, czy w powietrzu, czy w jakimś żelu i tak dalej, czy w ogóle w czymś innym, w czymś, co jest co do zasady odnawialne albo recyklingowane, to ilość rozwiązań, nad którym się pracuje w tym momencie na całym świecie, wzrosła wykładniczo. Więc dlatego jestem optymistą.
Dlatego też jestem optymistą, jeśli chodzi o opcję wynajmu. Nie kupujmy na razie czegoś, co jest super drogie, może znajdźmy leasing, wynajem, a za dwa trzy lata sobie coś podmienimy.
Wynajem jest, to jest ciekawa opcja, właśnie czy wynajem, czy leasing.
Mhm.
Widziałem jakoś niedawno prezentację Billa Grossa z Doliny Krzemowej.
Mhm.
To jest jeden z takich wynalazców z Idea Lab chyba, to jest jego firma czy fundusz, który, który uruchamia różne nowe projekty i on właśnie teraz też bardzo mocno się koncentruje nad magazynowaniem energii. I z, z tego, co widziałem, to najnowsze rozwiązanie, które już mają przetestowane i wdrażają pomału takie rozwiązania, tylko to na dużą skalę, tam umożliwiło im zejście chyba do trzech i pół centa jako taki jednostkowy koszt gromadzenia chyba jednej kilowatogodziny, o ile dobrze pamiętam, jednostki. W sytuacji, gdzie trzy centy to wyszło jako taki koszt poniżej, do którego trzeba się zbliżyć po to, żeby, żeby to zaczęło mieć ekonomiczny sens faktycznie.
Mhm. Tak. Tak.
Więc jesteśmy już, że tak powiem, bardzo, bardzo blisko, bo oczywiście to nie jest jedyna firma, jedyna grupa, która nad tym pracuje.
Tak. Pracuję. Mhm. Um, no dokładnie. I takich Billów Grossów na świecie teraz jest bardzo dużo, bo za tym stoją teraz porządne pieniądze.
Dokładnie.
Nic tak nie motywuje człowieka do postępu jak lenistwo lub pieniądze.
E, tak, ale najlepiej jak można jedno połączyć z drugim e, i wtedy te efekty są zdecydowanie, zdecydowanie najlepsze.
Z drugim.
Czego ci życzyć w kontekście w takim razie Sunroofa?
Wytrwałości. <laughs> Wytrwałości i przychylności rządów dla tego rozwiązania, ponieważ jeśli rząd będzie aktywnie hamować pewnego rodzaju rozwiązanie, no to niezależnie od tego, jak on będzie, jak ono, jakie ono genialne by nie było, jeśli politycznie to akurat danemu kraju nie pasuje, to, to to na pewno wstrzymuje rozwój biznesu. A to jest taka jedna z rzeczy, na którą mamy najmniej wpływu jako mały startup, co my tam możemy, jeśli chodzi o, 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 o lobowanie. No niby dostaliśmy w Polsce nagrodę prezydenta, a trzy tygodnie później została podpisana ustawa właśnie o zmianie sposobu dofinansowania i tak dalej, więc energia jest tematem hiperpolitycznym, szczególnie w kontekście geo, teraz geopolitycznych zmian i tego, co się dzieje na wschodzie.
To prawda.
I tam nie zawsze racjonalizm, nie zawsze ekonomia, nie zawsze ekologia decyduje o tym, co, jakie, jak prawo wygląda.
Postawię tezę, że raczej rzadko kiedy decyduję, przynajmniej w naszym kraju. Lat temu pewnie kilka albo i kilkanaście miałem taką, taki etap czy okres poszukiwania nowych pomysłów biznesowych i razem ze wspólnikiem postanowiliśmy przyjrzeć się właśnie produkcji energii. Natomiast hydroenergia to był ten temat, który wydawał nam się być ciekawy i perspektywiczny, czyli generalnie hydroelektrownie i produkcja energii z wody.
Mhm.
Mieliśmy dość zaawansowany też research, pojeździliśmy w różnych miejscach, po, pospotykaliśmy się z właścicielami różnych małych i średnich elektrowni wodnych, głównie tych mniejszych, no bo te duże elektrownie wodne na rzekach To jakby za duża skala przedsięwzięcia i to jakby domena dużych firm energetycznych, państwowych albo w dużym stopniu państwowych.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast takie na mniejszych ciekach wodnych, mniejszych rzekach, taka mniejsza elektrownia to nie jest aż taki, czy nie był aż taki duży koszt, żeby go nie można było gdzieś tam ponieść. No i jakby produkcja tak naprawdę prawie darmowa już później, jak już ta elektrownia stoi, to rokowało.
Się uruchomi. Mhm.
Natomiast po dłuższym czasie i jakby zweryfikowaniu odpuściliśmy sobie ten temat właśnie ze względu na zmiany po pierwsze legislacyjne nieprzewidywalne, po, po drugie interesy, interesy państwowe tak naprawdę rzadko kiedy się opierają na realiach takich czysto rynkowych i tam bardzo często jakby też partnerami są osoby, które znajdują się z nadania politycznego i bardzo często albo nie wiedzą konkretnie, czym się zajmują, albo po prostu mają zupełnie gdzie indziej interesy i na czym innym im zależy.
Masz jednego klienta. Jesteś zmuszony sprzedawać jednemu klientowi. Tak. Tak. Tak.
W związku z czym przychylność rządów to jest coś takiego, co jest bardzo fajne, ciekawe, natomiast z drugiej strony chyba jednak pytanie, czy to nie jest tak, że to trzeba zadbać o przychylność ludzi, żeby oni z kolei wywarli presję na rządy, bo, bo w inny sposób to może być trudne do osiągnięcia.
Kluczowe. Tak. Tak jest. Tu postawmy kropkę, jeśli chodzi o tematy rządowe.
No dobra, to w takim razie tu postawmy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie i za tą rozmowę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka Inwestorium. Subskrybuj Inwestorium w aplikacji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zapisz się także na newsletter na stronie kuba karliński kropka p l, żeby dostawać informacje o nowo publikowanych odcinkach. Do usłyszenia!